Siema, dzisiaj sobie porozmawiamy o propelach piątkach. Mam propely czwórki i bardzo dobrze mi się sprawdziły. <clears throat> Generalna charakterystyka tych butów jest taka, że jest dosyć duża amortyzacja, ale to nie są buty typowo, e, pod wyścigi, tylko bardziej pod wybiegania. Ta pianka całkiem fajnie się utrzymuje, dodatkowo zapobiega wykręcaniu kostki na zewnątrz. Bucik zawiera dodatkową gumę wzmacniającą, co się nawet sprawdza do treningów a la Hyrox. Jest tutaj płytka usztywniająca, oczywiście nie karbonowa, bo but jest w granicach czterystu złotych, na promkach można znaleźć troszkę mniej. I tak, e, czterdzieści cztery i pół to jest dwadzieścia osiem i pół wkładka. Dla mnie to jest wybieganiowy but, więc jest troszkę luźniejszy niż inne. Ten kolorek jest śmieszny, różo-, różowy wręcz od zewnątrz. I to polega na tym, że w tych kolorach jest, są buty męskie i damskie. Więc bucik się całkiem fajnie sprawdza i jest naprawdę leciutki. Zaraz sobie go też zważymy. dwieście osiemdziesiąt gram podaje strona. A zobaczymy, ile ma ten bucik faktycznie. trzysta jeden, trzysta gram. Jest pewnie ważony na około czterdzieści dwa, czterdzieści trzy. To ten, jak, tak jak wspominałem, jest czterdzieści cztery i pół, więc będzie cięższy. Co zauważyłem w tych butach, e, w Propelu czwórce, że tutaj na zgięciu, w tym miejscu się najbardziej wycierają. Tutaj jeszcze jest takie w-, z-, twardsze wzmocnienie. Tak samo tył jest wzmocniony. W czwórce bodajże nie było takich pętelek tutaj, ale ogółem m-, m-, mogę powiedzieć, że są całkiem fajne. Co ciekawe, białe buty są po prostu tańsze i no, można je nawet znaleźć za trzysta siedemdziesiąt złotych. Ja kupiłem w New Balance w Atlecie za czterysta. Tyle jestem w stanie za buty wybieganiowe po prostu dać. Więc taką kwotę po prostu też preferuję na tego typu buty. Ja bardzo lubię Propele i mogę je Wam polecić. Szczególnie, że ja jestem biegaczem dziewięćdziesiąt plus kilo, e, umięśnionym i tak dalej, troszkę z brzuszkiem, więc moje kolana sobie nawet dają z tym fajnie radę w tych bucikach, ze względu na to, że jest duża amortyzacja tego, szczególnie właśnie wśród stopiów, w tyle, więc troszkę wybaczające błędy są te buty.